Myślę, że jest na to duża szansa. Wiadomo, że piłka jest nieprzewidywalna, natomiast nasze drużyny są bardzo dobrze przygotowane organizacyjnie, czy to generalnie wszystkie nasze drużyny pod względem organizacyjnym, piłkarskim zrobiły wzmocnienia. Widać też, że jest dobry klimat wokół piłki nożnej. Przychodzi sporo kibiców, są emocje. Na tym polega piłka, więc myślę, my jako Świętokrzyski Związek możemy się cieszyć, że pod naszymi skrzydłami takie drużyny rosną i mam nadzieję będą dalej rosły. Nie ukrywam, że i zawodnicy, i członkowie sztabu czekają na to, bo to jest miłe wyróżnienie, to jest podsumowanie ubiegłego sezonu i nagroda za ciężką pracę na boisku. Tak więc jako Świętokrzyski Związek Piłki Nożnej staramy się doceniać awanse naszych drużyn do wyższych klas rozrywkowych. I tutaj za moimi plecami dzisiaj mamy pierwszy mecz domowy Korony II Kielce. Serdecznie chłopakom gratuluję. Na ręce kapitana złożyłem pamiątkowy puchar piłki i życzę chłopakom wielu sukcesów i niezapomnianych wrażeń na boisku.
No, atmosfera, no tutaj jest jakoś to zapotrzebowanie na piłkę w miarę przyzwoite, no ale cóż, no, musimy się zacząć przyzwyczajać do tego, że również w Łagowie będziemy po prostu mecze przegrywać. Przynajmniej ten remis dzisiaj przyjęlibyśmy po prostu z radością. Nie udało się, ciężkie mecze kolejne przed nami, bo w czwartej lidze już ten poziom jest całkowicie inny niż w klasie okręgowej. Musimy się do tego przyzwyczaić, musimy zacząć brać inną odpowiedzialność za posiadanie piłki, bo to już nie jest, tak jak mówię, ten poziom, który wybacza tyle, ile w klasie okręgowej. No i cóż, no, musimy się przez pierwszych kilka kolejek nauczyć z tym zespołem tego innego grania i myślę, że z czasem powinno być przynajmniej przyzwoicie.
Dzisiaj gościliśmy na meczu dwóch beniaminków, Naprzód Jędrzejów, Łagów. Zgodnie z tradycją gospodarze, czyli Naprzód jako beniaminek otrzymali pamiątkowy puchar. Wyróżnionych zostało dwóch zawodników.
Jesteśmy bardzo wdzięczni za docenienie nas jako klubu, naszych zawodników, którzy mieli duży wkład w to, co się wydarzyło w zeszłym roku, czyli w awansie z Ligi Okręgowej do czwartej ligi, bez porażki. Na pewno będzie równa. Widać już po pierwszych kolejkach, że będzie równa, że pewnie będzie kilka drużyn na szczycie, które będą walczyły o awans do trzeciej ligi, tym bardziej, że mamy nowe zasady. Będzie walka do samego końca, bo są ważne dwa pierwsze miejsca. Także na pewno będzie się działo.